They're out in the Oregon wilderness having the adventure of their lives.
Ci młodzi ludzie przeżywają w oregońskiej dziczy cudowną przygodę, niepozbawioną niewielkich komplikacji.
An adventure that has its usual share of life's little problems.
Ow, Kara!
Przestań.
I want to go back.
Chcę wrócić do domu.
But little problems don't seem quite so important when one big problem shakes their world.
Drobnostki tracą znaczenie, gdy pojawia się poważny problem. Białe wilki.
Left to fend for themselves.
Teraz muszą walczyć o przetrwanie.
Dajmy sobie spokój, jest za ciemno. Nie możemy, jest zimno, a on gdzieś leży. Myślisz, że jeszcze żyje?
Forced to overcome their differences
Muszą jakoś się dogadać
Kto zrobił cię szefem?
and challenged to conquer their own fears.
i pokonać strach.
Znalazłem go, żyje.
Well, he's alive.
Jeszcze żyje? Trzymaj go.
Just hold him, okay? Might as well give up.
Dajmy sobie spokój.
He stopped breathing.
On nie oddycha.
He stopped breathing. All right, CPR.
Reanimacja.
Here we go. It's not fair.
To nie jest w porządku.
We did everything right.
Wszystko zrobiliśmy jak należy. Wszystko.
Sometimes the greatest adventure of all comes from within.
Czasem największa przygoda rozgrywa się w umyśle człowieka.
White Wolf, A Cry in the Wild 2.
Białe wilki na kasetach 17 lutego.